Wyobraźcie sobie, że jesteście rodzicem niespełna dwuletniego dziecka chorego na hemofilię. Od pół roku wasze życie to istna bajka w porównaniu z tym, co było wcześniej. Nie musicie już trzy razy w tygodniu jeździć do szpitala czy przychodni na dożylne podanie leku. Możecie ten lek bezpiecznie, samodzielnie podać podskórnie swojemu dziecku w domu. A teraz wyobraźcie sobie, że wasze dziecko kończy dwa lata. Ma dwa lata i jeden dzień, ale to już nie to samo. Już nie możecie mu podać tego leku podskórnie w domu. Musicie wrócić do szpitala. Musi być znowu podany dożylnie. Być może żyły będą już tak kiepskie, że dziecko będzie musiało mieć założony port naczyniowy. A każdy taki port to większe ryzyko infekcji, zakrzepicy, częstsza hospitalizacja. Jak wytłumaczyć dwulatkowi, że jego komfort nie jest aż tak ważny? Jak wytłumaczyć dwulatkowi, że jest inny lek, ale on teraz nie może go dostać? Jak zachować zimną krew, kiedy twoje dziecko prosi cię, żebyś go nie krzywdził?